Hello Sharks! What a beautiful day! Another everyday, sorry, another football English. Kolejny piłkarski angielski. Moi drodzy, piękny dzień. Czechia, Poland. Dzisiaj Polska, Czechy i za chwilkę Wam powiem o pewnym wyrażonku, które chciałbym, żebyście się nauczyli jeszcze przed tym meczem. Natomiast ciekawostką jest to, że na stronie UEFA w zapowiedzi meczu już nie ma The Czech Republic, tylko jest Czechia. Czechia, Poland. Czechia, Poland. To jest mega ciekawostka, bo zawsze do tej pory UEFA jest bardzo skrupulatna w tego typu, nazwijmy to, politycznych rzeczach, więc ciekawy jestem, co się zadziało. Od razu powiem, in terms of politics, I'm a pancake. W odniesieniu do polityki, ja jestem totalnym, total pancake, totalny placek. Ze mną nie pogadacie o P O i PiSie, ze mną nie pogadacie o polityce, ja żyję w swojej rozwojowej bańce, to tym bardziej nie oczekujcie ode mnie tego, że ja będę wiedział, czemu zmieniło się z The Czech Republic na Czechia. Więc pewnie są osoby, które tym się interesują, prawdziwi eksperci od tego. Ja tego nie jestem ekspertem, więc o tym nie mówię. Natomiast jest to ciekawostka. Pewnie wiecie, kiedyś była na przykład Holandia, Holland, teraz już mamy The Netherlands, The Netherlands. Tam to się wszystko pozmieniało politycznie i już mamy Niderlandy, The Netherlands zamiast Holland w oficjalnych dokumentach. I teraz nagle na stronce UEFA mamy Czechia, Poland. Taka mała ciekawostka, mała ciekawostka, zwróciłem uwagę, bo zawsze było The Czech Republic. Natomiast, moi drodzy, let's keep our fingers crossed for Poland. Trzymajmy kciuki za Polskę. Nowy trener, nowe rozdanie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast słuchajcie, językowo, jak powiedzieć po angielsku, prosta rzecz, jak powiedzieć po angielsku kibicuję Polsce, wspieram Polskę. I pewnie wiele osób, które już jest na jakimś poziomie, pójdzie w kierunku I support Poland, support. Od support, wspierać, kibicować i tak dalej. Natomiast obejrzyjcie sobie w środowy Everyday English, mówiłem tam o deep work, pracy głębokiej, pokazywałem wam taki filmik tam i pracując głęboko, a nie płytko, shallow work, rozwijamy się i mamy, u mnie, moi podopieczni mają wiele możliwości. Osoby pracujące płytko, shallow work, mają jedną możliwość, na przykład tylko I support Poland, I'm a y, supporter of Poland, jestem kibicem Polski, tak? Natomiast osoby pracujące głęboko mają wiele możliwości i między innymi takie wyrażonko, o którym też gdzieś tam wspominałem, supportive, supportive. Słuchajcie, możecie powiedzieć I support Poland, a możecie powiedzieć I'm supportive of Poland. Wyrażonko I am, I'm supportive of Poland. Jak zawsze przypominam, pod spodem w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, tam jest krótka notatka treningowa, zobaczcie sobie, jak to się pisze. Czyli zamiast czasownika support używamy przymiotnik supportive. Tylko używając supportive, po pierwsze musimy sobie przypomnieć odmianę I'm, she's, he's. Teraz supportive of, supportive of, tak jakby to było jedno słówko i na przykład Poland. To nie musi być kibicowsko, no dzisiaj mówimy Polska, bo kibicujemy Polsce. Natomiast to może być na przykład takie coś, nie wiem, ja wspieram yy, tego trenera. Dzisiaj jest Football English, czyli o, inaczej, ten prezes wspiera tego trenera. Generalnie w polskiej piłce i nie tylko w polskiej piłce cierpliwość to jest ciężka sprawa. Natomiast są wyjątki, gdzie prezes wspiera trenera, długoterminowo mówię, nie krótkoterminowo. No i wtedy można powiedzieć the chairman albo the president, ale ja lubię to, preferuję, I prefer the chairman. The chairman supports the coach, albo the chairman is supportive of the coach. So he is supportive of the coach. Yes? Ok? W drugą stronę, ten trener wspiera swoich zawodników. This coach supports his players, albo this coach is supportive of his players. Krótko, konkretnie. A zatem, ciekawostka jako Czechia. Eee, po drugie, pamiętajcie, środowy Everyday English, rewelacja, Deep Work, Shallow Work. Ta książka też jest przy mnie, praca głęboka, o tym mówiłem, to Wam pomoże rozwinąć się językowo, ale to musicie sobie wrócić do środowego Everyday English, mm, w którym mówiłem właśnie Deep Work, o Deep Work and Shallow Work. A dzisiejsze wyrażonko, dwa sposoby, kibicuję, wspieram, czyli I support Poland, I'm supportive of Poland. Ok, we'll see. Let's keep our fingers crossed. Nauczcie się tego wyrażonka, połączcie to z, z pięknym meczem. No i zobaczymy, co będzie wieczorem. Enjoy the football weekend. Trzymajcie się. Bye bye, Sharks. See you.